Siemanko wszystkich po raz kolejny. Dzisiaj będziemy grali na Killer Stick Mod. No więc bez mówienia czas zacząć, ale przed zagraniem w tą grę chciałabym coś poinformować. Uwaga! W tej grze znajduje się bardzo dużo hakerów, bardzo dużo mocnych graczy, w zależności ile zdobędą killów oraz bardzo, bardzo, bardzo wstrętnych rzeczy. Po prostu tam jest bardzo dużo hakerów, więc bez mówienia już zaczynamy, bo już znudzam innych. Okej, już jesteśmy, już od razu coś brzydko nam pachnie. A dokładnie już widzimy już naszych pierwszych, najmocniejszych graczy. A gdybyście nie wiedzieli, o co tam chodzi, to chodzi o to, że tym więcej zdobędziesz killów, tym bardziej jesteś mocniejszy. No i to mnie najbardziej wkurza, bo jak ktoś zdobędzie bardzo dużo killów, no to po prostu jesteś zbyt OP. Ej, co? Ej, znalazł się haker. Ej, nie wierzę. Chyba... Czekaj. Nieważne. A znalazł się już pierwszy haker, jak ja nienawidzę hakerów. Nie no, nie gęś. No już jest kolejny haker. Nie, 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 nie. Aha. No to świetnie, no. Jeszcze jakiś dziadyga się schował przede mną. No więc zabijmy najpierw tego człowieka. Miejmy nadzieję, że mnie nikt nie powstrzyma. Trochę to jest trudne, bo... Co? O mój Boże, mnie to prawie zabiło. Okej, może zabiję tego biednego chomiczka. Stój, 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 stój. Okej, wiecie co? Ja już szukam nowego serwera, bo już mnie to wkurzyło. Haker po prostu on cheatuje, a to Roblox nie zauważył. Gdybyście wiedzieli dlaczego, to po prostu nie reaguje, no to dlatego, że rzadko tam się banuje osób za to, że oni cheatują po prostu. Albo ja się coś tam kida. Nie wiem, jak się dopiero naprawdę wkurzę, to... Dobra, ja już się wkurzyłem. Zmieniam serwer, zmieniam serwer. Okej, już jestem na nowym serwerze. Już serwer jest czerwony już. Chyba ktoś zdobył Iswinę? Mam nadzieję, że on nie jest hakerem. I mam nadzieję, że on mnie nie zaatakuje. Bo się boję. Już zabijasz setki tysięcy osób. Ciekawe, czy on jest hakerem. Bo ja się po prostu najbardziej boję hakerów. Po prostu nie na ósmych graczy właśnie Killer Sticku mogą być hakerem. Chyba. O, mam już pierwszego killa. Czy jestem już trochę silny? I co jest, co jest, co jest? Aha. Nie, on na pewno nie cheatuje. To normalne przecież według mnie.
On po prostu mnie szybciej wali tą rękawicą.
Oh, brother,
Bo nie tylko się zwiększyła, ale też szybkość tej rękawicy. Dlatego zabiję. Dobra, to może zrobię z nim team. I co jest, co jest, co jest? Okej, zabiję go. Dobra, blisko. Nie, to on mnie prawie zabił. Okej, dobra i... O, team on chce ze mną. Okej, okej. Okej. Okej, mamy nowego teamera. Nazywa się Slu... O mój Boże, ja prawie umarłem! Dobra, muszę stąd uciekać szybko! Się od razu, gdy zobaczył, że mam 3 killów, to on od razu się wkurzył. Okej, uciekam już od niego. Może teraz sobie trochę pójdziemy dodatkowych szlapsów. Może będzie nawet git. Gdybyście nie wiedzieli, to wczoraj zrobiłem takie głosowanko, który jest klub. Który klub wolicie. No i bardzo dużo osób wybrało Motor Lublin. No i bardzo mi się to podoba, bo ja jestem w województwie lubelskim. Co jest? Aha, on jest hakerem, no. Widać. A, fajnie, no świetnie, no. Pierwszy haker. No znowu to samo? Serio? Ja się już boję tego serwera. Bardzo dużo jest tam hakerów. Trzeba się już tak bać się takiego serwera jak demona. Tradycyjnie, bo ja jestem prawdziwym katolikiem. Oczywiście. No ja się boję właśnie hakerów. Bo oni są nienormalni. Jak tak można pobierać mody z Happy Moda? Durnie. Happy Mod nawet jest fajny, tylko co najgorzej, że jak właśnie gdzie to pobierzesz, no to jeśli powiesz to właśnie mod do właśnie Slaps Wars, no to gdy zapomniałem, ja pierdzielę, ja mam naprawdę jakiś Unskymer mam. Unskymer mam. To ja zapomniałem, o czym ja mówię nawet. Bo, ej, ale to naprawdę zapomniałem, o czym ja mówię nawet.
Co jest? Aha. To ładnie to wymyślił dziadyga. O, fajnie wymyślił. Nie no, trzeba je prawie wszystkich. Please, nie zabijajcie. Please. Ja wam nic nie zrobiłem. Ja też mam jakieś prawo. Jestem wolnym człowiekiem, jestem z Polski. My też słabsi mamy prawa. Każdy ma swoje prawa. A no to. Mamy prawa. W jednych procentach. A ci najlepsi mają 99. Ale przynajmniej mamy jakiś głos. Bo mamy jakiegoś na jedynce. Przynajmniej dwójkę. A wow, jaki jestem pro gamer! Jestem takiego debilnego nie widziałem. <laughs> Ale dobre takisy, czekaj, takisy. Ale ostre. Ach. Biorę jeszcze pięć, czekajcie, mi trochę to przypali buzię. O Boże, znowu się. Ej, bo ja teraz wymyśliłem taką fajną piosenkę. Takisy, takisy, bardzo ostre takisy, są bardzo zajebiste, po nich skorzysta z kibla. Będziesz miał gigasrakę, oczywiście, takisy, takisy, bardzo ostre takisy. Ech, ale fajnie. A, jakiś bekon mnie chciał zabić, ale mu się nie udało. Myślałem, że on pójdzie do mnie. O, znowu jesteś tu. Jakie kocham, jak inni się biją. Przemoc oraz przemoc. Bo co niby możemy oczekiwać? O. No chyba takie jednego. Chyba nie będzie. O, mamy teraz kolejną ofiarę. Bo nie, jednak nie mamy ofiary. Dobra. Idę gdzieś indziej. O, mamy... O, okej. Jest, udało mi się. Mam teraz 3. Wynik 3 wcale nie jest zły. O, mamy tutaj jakiegoś bambika.
O, znowu mam się. Daj spokój, Kidzie. Cristiano. O, chcesz ze mną team? No co jest, co jest, co jest? Matko święta, ten dziadek chciał mnie prawie zabić. Ej, co jest, co jest, co jest? O nie, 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 nie. O nie, to jest ten haker chyba. Coś mu chyba nie wyszło. Coś mu chyba nie wyszło. Nie zadziera się z hakerem. Okej, muszę być ostrożny. On chyba zateamował się ze mną. I to dobrze. Może zrobić farmę. Może się nad zgodzić. O, chce? Okej. Pierwszy kill. A, teraz się świecę. Chyba będę najlepszy. Ten odcinek chyba będzie epicki według mnie. Ok. O. Okej. Mamy kolejny. Nie mam nawet szans, żeby mnie zabić. No. Niemożliwe. Mam się dalej nie boję. O, chodź. Stój, stój, stój. Aha. O. Dobra, za chwilę będę mieć 10. Chyba to będzie moje pierwsze 10, które... Co jest? Ale mnie piecze oczy, Jezu, gram w ciemności, wy dziadygi. Nie radzę moich oczu. Gram w ciemnym pokoju przecież. Oszczędzajcie mi nerwów. Oraz jasności. Ech. Trochę lepiej. Nie. Nie, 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 nie. Ej, team nie jest mi przyszło bić. A dobrze. A to on. No ten bambik. Jest! Ale jestem silny teraz! Jestem Sigma. Haha. Teraz patrzcie, cześć do nowego ja. Ups. Ej, co jest? Aha. Co jest? Ej, ja teraz oczekuję moich backkillów. Ja oczekuję moje backkilly. Oddawajcie moje kille, albo zgłoszę cię do sądu, ty dziadygo. Oddawaj moje killy.
Okej, mam jakiegoś biednego chomiczka. Gin, biedny chomiczku. Okej, może zrobimy z niego team. Żartowałem. Jestem emosem. Dalej, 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 dalej. Okej, pierwszy kill. Trzeba po prostu. Ale z niego lubię. Nie, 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 nie. Okej. Co jest? On przeżył. Nie, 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 nie. Okej. Okej. Nie, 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 nie. Jezu, ile jest tu graczy, no to jest nienormalne. To jest paranoja. A jest tu setki graczy. Nie, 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 nie. Żyję. Jezu. Ja prawie zdechłem. Okej. Okej. Dalej, dalej, dalej. Aha, no niestety przegrałem to kończy. Co jest? Czy ktoś zdobył 10? Wow, to jest ten gracz. O nie! Chyba będę musiał. Nie, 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 nie! To przecież ja muszę go zniszczyć! Ale go przestraszam. Ja pokonuję z dziesiątką, to dla niego chyba trudne najwidoczniej. To chyba dla niego trudne najwidoczniej. Dobra, jednak zmieniam zdanie. Ale na początku mi źle poszło. Przyznaję. Chyba znowu idę. A łatwo nie pokonał mnie. Ale z niego. Bambiczek. Nie ma fałdolczyków. Czemu? Bo jest bambiczkiem. Dalej, dalej. Chodź tu. Okej. Jeszcze na jego atak. Coś mi chciałeś zrobić? Okej, idę na tę wyspę. Trochę odpocząć. Nie no, znowu, serio. Gin.
Okej, czy... Nie, please, nie, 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 nie. Co jest? Dobra, muszę stąd Okej, żyję. Ej. Dobra. Co jest? Musisz ze mną walki? No jak nie zrobię? Okej, udało mi się, dobra. Nareszcie udało mi się. O nie. Oni są dobrymi przeciwnikami, a ja dopiero jestem ok, tylko przeciwnikiem, co jest? Serio? Nie no, jakieś jaja teraz ze mną robią. Nie, jak cię butujesz. Giń! Giń! Oddawajcie moją siłę, wy! Gady! Co wysysają moją siłę!
Tragic events in history, Sonic.
Dobra, miałem. Okej. Dalej. Dalej. Okej, tylko teraz tylko pokonać. To jest. Nie, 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 nie. Jest. A jest dużo graczy z jedynką, dwójką oraz trójką nawet. Co jest w ogóle? Co jest nawet? Ech. Dobra. Dalej, dalej, dalej. Wait, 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 dalej, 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 dalej. Dalej, dalej. Okej, okej. Dobra, czasem. Co jest? Nie, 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 nie. Okej, okej, okej. Ale łatwo z wami. Za chwilę pożałujecie. Nie, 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 okej, okej, żyję, żyję, żyję. Okej. Ale tutaj dużo osób się już bije w ogóle. Chwilę, bardzo duża ilość. Nie, please, dalej, dalej, dalej.
Okej, chyba widać, że już nie jeden. Coś, nie no, jakieś jaja. Matko. Nie, nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Ja nie będę tak traktowała. No dawajcie moje kile, wy dziadygi. Łop. No, pokonajcie mnie za chwilę, no. Aha. Dobra, się poddaję. Naprawdę nie dam już rady. No więc nasz komplet rankingu Killer Stick według mnie jest 4 na 10 grania, 5 na 10 rozrywka i po prostu do kitu. I znaczy, że 4 na 10 oceniam tą grę, bo jest po prostu wkurzająca i 5 na 10 otoczenie po prostu. No więc pamiętajcie, dzieci, nigdy nie grajcie na Killer Stick Mod, jeśli macie mocne nerwy. No więc to jest koniec i już was żegnam. Do widzenia!